Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia, fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. I tutaj postawmy kropkę. Nie da się pójść na skróty. Nie da, nie, nie da się w ten sposób zbawić, uratować. Poza kolejką, poza kolejnością. Tylko Chrystus jest tą bramą. Przez Niego możemy doświadczyć tego, czego pragniemy, czyli takiej prawdziwej miłości. Oczywiście teraz, kiedy nam jest wszystkiego pod dostatkiem, kiedy nie głodujemy, kiedy nie ma, nie mamy problemu z noclegiem, kiedy nie ma wokół nas takiej wojny, nikt nikogo nie zabija, nikt nikogo nie niszczy w taki zorganizowany sposób, jak to było w czasach wojny, no to my o tym nie myślimy, o wieczności. Żyjemy doczesnością, ale kiedy zabraknie nam tej doczesności, no to może być te, wtedy też już za późno, żeby myśleć o wieczności. Teraz trzeba się obudzić, wytrzeźwieć. Trzeba wejść w dobrą bramę. Trzeba mieć relację z Chrystusem, prawdziwym Chrystusem. Nie z kimś, kto, kto udaje Chrystusa. Bo są tacy, którzy udają Chrystusa. Jest wielu takich, którzy głoszą fałszywego Chrystusa. Takiego, który niczego od nas nie chce. Pozwól mi tylko się kochać, nic więcej. Ja chcę cię kochać, a ty nic nie rób. Ty daj mi się kochać. Bóg nie jest taki. Widziałem kiedyś taki obraz mamy, która swojego synka tak pieściła, całowała co, co dziesięć sekund w czółko, tak jakby miała zabawkę jakąś, nie? I, i tak go przytulała, pieściła, on się wyrywał z jej rąk, a ona go tak głaskała. Bóg taki nie jest.
On tak nas nie traktuje. Pozwól mi się tylko kochać. Bez względu na to, jak jesteś, czy jesteś łobuzem, czy nie jesteś łobuzem, czy jesteś moralnie okej. Nie. Nie, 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 nie. To nie jest Chrystus. To nie jest prawdziwy Chrystus. A takiego niestety próbują, próbują nam przekazać niektórzy, nawet w Kościele. Nic nie musisz robić, Bóg cię kocha miłością bezwarunkową. To jest tanie miłosierdzie, słabe miłosierdzie. Przecież każdy z nas potrzebuje miłosierdzia. A miłosierdzie otrzymujemy przez to, że spełniamy Jego warunki. Na Jego warunkach On nam przebacza. On nawet pokazuje warunek. Ja jestem bramą, ja jestem drogą, ja jestem prawdą. Ja. On mówi o sobie. Nie możesz wejść w relację z Ojcem inaczej jak tylko przeze mnie. Tylko przeze mnie. I to na moich warunkach. Jeśli chcesz pójść za mną, to musisz się zaprzeć samego siebie. Musisz wziąć ten krzyż, ten krzyż i naśladować mnie. Musisz. Jeśli chcesz być zbawiony, to musisz wejść na drogę. Nie zbawię cię bez ciebie, mówi Bóg. Musimy o tym cały czas pamiętać. I On daje nam siebie. Choćby nawet w takiej sytuacji. Powiem wam przykład. Poszedłem sobie do sklepu po zakupy, no i minąłem się przy wejściu z człowiekiem, który no, ma problem alkoholowy i to taki widoczny, a nie tylko widoczny, bo on zostawił po sobie zapach w tym, w tym kościele, chciałem powiedzieć, w tym sklepie. I to taki poważny zapach. Taki, że aż niektórych szczypało w oczy. Ja na szczęście miałem problem z nosem. Byłem zakatarzony i nie za bardzo czułem. Wyobrażałem sobie ten zapach. No i ludzie byli tacy skwaszeni, tacy wściekli na tego człowieka, że on zepsuł im, zepsuł im zapach. Przyniósł im swój smród. No a oni są tacy piękni, wypachnieni, że oni nigdy smrodu nie, nie, nikomu nie zrobili i nie wydalili z siebie. I mnie to wkurzyło tak. Tak mnie zraniło i wkurzyło, bo znam tego człowieka. Próbowałem mu wiele razy pomóc i wiele razy mu pomogłem. A on no, trwa w swoim, w swojej słabości, ale nie wolno go tak traktować. I mówię do tej kobiety.
Pani też wydaje swoje zapachy. Nie tylko ten człowiek, każdy z nas swoje zapachy potrafi zostawić. Ja się nigdy nie zasikałam w spodnie. Nigdy? Nigdy się pani nie zasikała, już chciałem jej powiedzieć, a jak pani była małym dzieckiem, niemowlakiem, to nigdy nie. Nigdy pani się nie zasikała w spodnie. To jeszcze przed, przed panią tak wiele rzeczy. Co pani wtedy zrobi? Jak się pani wtedy zachowa? Niech pani zapamięta to. Ludzie byli oburzeni. Także mną, bo ja się odzywam i, to, i stoję przeciwko nim. Więc zobaczycie, kiedy przyjdzie wojna, a ona jest blisko, kiedy to wszystko nam zabiorą, wszystko stracimy, wtedy, wtedy, wtedy wyjdzie. Zamknęli się. Wtedy się, już się nie odzywali. Bóg daje nam takie doświadczenia, żebyśmy mogli przez takie ciasne drzwi, bramy wejść z, z Nim w relację. Widząc potrzebę reagowania, kiedy ktoś jest traktowany no, w zły sposób. Nie można milczeć. Dzisiaj niestety jesteśmy do tego przyzwyczajeni, żeby milczeć. Zwróciłem komuś uwagę, że rzucił niedopałek na ziemię i, i wielka afera. Kim ty jesteś, żeby mnie umoralniać? Kim ty jesteś? Mama cię nie wychowała, mama ci nie dała dobrych wzorców, to ja ci daję. Jeszcze większa złość. Zobaczcie. No i tak jest. Potem się zacząłem zastanawiać, może coś we mnie jest nie tak. Panie Boże, może ja coś robię źle. No nie mogę milczeć. To jest miłość. To jest prawdziwa miłość. Nie milczę na zło. Jeśli milczę na zło, to jestem mm, współuczestnikiem tego zła. Nie mogę milczeć. Modliłem się jeszcze, miałem takie przekonanie po tym, jak przeczytałem słowo z Biblii, że Pan w pewnym momencie przyjdzie i jego słudzy będą mieli pod dostatkiem chleba, a ci, którzy byli przeciwko niemu, będą umierać z głodu. Ciekawe jakiego? Czy tylko fizycznego, czy może jeszcze także takiego głodu wiedzy, poznania.
Niech mi ktoś wskaże drogę, po której mam pójść. Niech mi ktoś pokaże bramę, przez którą mam się przycisnąć. Niech mi ktoś pokaże Chrystusa, który mnie uratuje, bo dzisiaj Chrystus niepotrzebny jest. Kiedy jest gotówka, są kredyty, karty płatnicze, jest co do gara włożyć, lodówka pełna, aż po prostu się wylewa z tej lodówki. To wszystko się kiedyś skończy. I wtedy co? Co pozostanie? Albo jesteś przyjacielem Chrystusa i znasz Jego drogi i wiesz, jak Go spotkać, gdzie Go można spotkać, albo jesteś nieprzyjacielem. A coraz mniej jest przyjaciół Boga, coraz mniej jest ludzi, którzy głoszą prawdę. Tą najprawdziwszą prawdę. Zajrzyjmy jeszcze do psalmu. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Spotkałem pewną kobietę, która wychodziła z kościoła. Ja też wychodziłem i zadałem jej pytanie, bo miałem takie pragnienie. Po co pani przychodzi do kościoła? Ona taka była speszona, bo, <laughs> bo nikt jej nie zadał takiego pytania. To jest proste pytanie, a zarazem bardzo trudne, więc trzeba szybko wymyśleć jak, jakąś odpowiedź. Bo lubię, bo czuję się tutaj dobrze i podała jeszcze jakieś dwie, może jedną odpowiedzi, ale nie powiedziała, że przychodzi tutaj dla Boga. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Bóg gdzieś w tej odpowiedzi pojawił się na trzecim, czwartym miejscu. Nie wiem. Na trzecim, czwartym miejscu jest dopiero Bóg? To niedobrze, to bardzo źle. Niech Pan odejdzie. Pan jest taki nieprzyjemny. Czemu, czemu Pan mnie w ogóle zaczepia? To jest takie brzydkie, takie niedobre. Ale co ja złego zrobiłem? Zadałem proste i bardzo ważne pytanie. To tak jakby egzaminator na egzaminie zadał proste pytanie, a, a egzaminowany nie znał odpowiedzi i był z tego powodu zły na egzaminatora, że zadał takie pytanie, takie proste, fundamentalne pytanie. No, my, my nie potrafimy często odpowiedzieć na proste, fundamentalne pytania. Gdzie jest Bóg? No właśnie, gdzie On jest? Znalazłeś już Go?
Wiesz, jak go znaleźć? Jest w twoim sercu na pewno? Masz relację z Bogiem? Sprawdź. Sprawdź to. Weź dekalog, zrób sobie rachunek sumienia i sprawdź. Jeśli przekroczyłeś przykazanie ważne w sposób taki chciany, z pełną świadomością, no na przykład nie poszedłeś, nie poszłaś na mszę świętą, a mogłeś, no to grzech ciężki. No to, to ten jeden grzech zerwał właśnie relację z Bogiem, którego myślisz, że masz w sercu, a go nie masz, bo go zostawiłeś, bo go opuściłeś, bo go zdradziłeś, zdradziłaś. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Kto może tak się modlić? Tylko ten, który jest w stanie łaski uświęcającej, albo jeśli stracił tą łaskę uświęcającą, to chce ją odzyskać, bo wie, że podeptał miłość Bożą, chce wrócić. A jeśli ktoś nie przejmuje się swoimi grzechami, mówi, nie mam grzechów, to inni mają grzechy. To inni psują mi życie, zapach, niszczą mnie, inni, ale nie ja. No to, to żyjemy w ciemności. Jeśli nazywamy światło, którym jesteśmy, światłością, a to nie jest światłość, tylko to jest ciemność, jakże wielka to ciemność. Nie ma dla takiego człowieka ratunku, chyba że przez odebranie mu tego, w czym pokłada dzisiaj nadzieję i zostawienie go w głodzie. No i też w smrodzie, nie? Teraz doświadczaj tego, co nie jest dla ciebie miłe. Jak nie jest miłe, to może wtedy zawalczysz o miłość. Prawdziwą miłość, która jest u Boga. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.